Cześć, witaj w drugim odcinku z serii, w której przedstawiam Ci gotowy plan treningowy przygotowujący do przebiegnięcia maratonu poniżej trzech godzin i trzydziestu minut. Z poprzedniego filmu z tej serii dowiedziałeś się, z jakich intensywności treningowych korzystam, jakie rodzaje jednostek treningowych stosuję oraz jak układam cały plan z podziałem na wszystkie fazy treningowe i przedstawiłem Ci już pierwsze cztery tygodnie tego planu treningowego, czyli plan dla okresu wprowadzenia. Natomiast dzisiaj poznasz plan dla okresu ogólnego, czyli następne dwanaście tygodni tego planu. A więc przechodzimy do pierwszego tygodnia okresu ogólnego, czyli piątego tygodnia całego planu treningowego. Mamy zaplanowane cztery jednostki treningowe i przez większość planu treningowego będziemy realizowali systematycznie te cztery treningi w tygodniu. Dopiero przy zejściu z obciążeń w ostatnich dwóch tygodniach będziemy zmniejszali tę liczbę treningów. A więc w piątym tygodniu we wtorek zaczynamy sobie od troszkę mocniejszego akcentu, ale to jest piąty tydzień, także te treningi nie są jeszcze bardzo mocne, zdecydowanie mocniejsze będą w następnych tygodniach. Na początek piętnaście minut wybiegania w tempie między pięć pięćdziesiąt a sześć dziesięć na kilometr, później rozgrzewka i po rozgrzewce wykonujemy dwudziestominutowy bieg ciągły w tempie między pięć zero pięć a pięć dziesięć na kilometr. Po biegu ciągłym jeszcze dziesięć minut spokojnego truchtu w ramach schłodzenia. Na czwartek mamy zaplanowane wybieganie z rytmami. Zaczynamy od czterdziestominutowego wybiegania, później rozgrzewka, następnie dziesięć rytmów dwudziestosekundowych w tempie między trzy trzydzieści pięć a trzy czterdzieści pięć na kilometr. Natomiast przy tych rytmach, tak jak mówiłem, nie trzeba tego tempa trzymać się co do sekundy. One mają być biegane na samopoczucie dosyć szybko, żwawo, ale z pewnym luzem, z pewnym zapasem, nie na maksa. Przerwa między rytmami czterdziestosekundowa w marszu lub w bardzo spokojnym truchcie i po rytmach jeszcze dziesięć minut wybiegania. Natomiast w sobotę mamy zaplanowany kolejny akcent, zabawę biegową dwudziestoczterominutową na odcinkach jednominutowych. Realizujemy dwanaście takich odcinków w tempie między cztery czterdzieści a cztery czterdzieści pięć na kilometr na przerwie jednominutowej i to bardzo ważne, podczas przerwy, podczas zabaw biegowych cały czas biegniemy w tempie między pięć pięćdziesiąt a sześć dziesięć na kilometr. Nie zwalniamy, nie przechodzimy też do marszu, tylko staramy się utrzymać cały czas to tempo. Przed zabawą biegową oczywiście piętnaście minut wybiegania oraz rozgrzewka, a po zabawie biegowej dziesięć minut spokojnego truchtu. I w niedzielę trochę dłuższe wybieganie, sześćdziesięciopięciominutowe. W następnych tygodniach te niedzielne wybiegania będziemy stopniowo wydłużali. Szósty tydzień zaczynamy kolejną zabawą biegową, natomiast tym razem na trochę dłuższych odcinkach, ale na niższej intensywności. Wykonujemy pięć odcinków czterominutowych w tempie między pięć zero pięć a pięć dziesięć na kilometr na przerwie jednominutowej w tempie między pięć pięćdziesiąt a sześć dziesięć na kilometr. W czwartek wybieganie z rytmami identyczne jak w zeszłym tygodniu i ono będzie co tydzień w czwartek się właśnie powtarzało. W sobotę na początek piętnaście minut wybiegania, później rozgrzewka i przechodzimy do zadania głównego, gdzie wykonujemy cztery odcinki czterominutowe w tempie między cztery czterdzieści a cztery czterdzieści pięć na kilometr na przerwie dwuminutowej w marszu lub w bardzo spokojnym truchcie. I po zadaniu głównym jeszcze dziesięć minut spokojnego truchtu. I w niedzielę dłuższe wybieganie, w zeszłym tygodniu było to sześćdziesiąt pięć minut, w tym tygodniu siedemdziesiąt. I przechodzimy do kolejnego tygodnia. Układ tygodnia jest identyczny jak w zeszłych tygodniach, czyli we wtorek oraz soboty trochę mocniejszy akcent, w czwartek wybieganie z rytmami i w niedzielę dłuższe wybieganie i taki układ tygodnia pozostanie z nami przez cały okres ogólny. Pewne zmiany wystąpią w następnym okresie, czyli w okresie specjalistycznym, czyli w następnym odcinku. We wtorek realizujemy w zadaniu głównym trzy odcinki ośmiominutowe w tempie między pięć zero pięć a pięć dziesięć na kilometr na przerwie trzyminutowej w marszu lub w bardzo spokojnym truchcie. W czwartek wybieganie z rytmami identyczne jak co tydzień i w sobotę mamy zaplanowaną zabawę biegową na odcinkach dwuminutowych. Realizujemy osiem takich odcinków w tempie między cztery czterdzieści a cztery czterdzieści pięć na kilometr na przerwie jednominutowej w tempie między pięć pięćdziesiąt a sześć dziesięć na kilometr. I w niedzielę dłuższe wybieganie, dokładamy kolejne pięć minut i realizujemy wybieganie siedemdziesięciopięciominutowe i co tydzień będziemy dokładali stopniowo te pięć minut. Ósmy tydzień zaczynamy kolejną zabawą biegową. Tym razem wykonujemy sześć odcinków czterominutowych w tempie między pięć zero pięć a pięć dziesięć na kilometr na przerwie jednominutowej po około sześć zero na kilometr. W czwartek wybieganie z rytmami i w sobotę kolejny akcent. Tym razem wykonujemy pięć odcinków czterominutowych w tempie między cztery czterdzieści a cztery czterdzieści pięć na kilometr na przerwie dwuminutowej w marszu lub w bardzo spokojnym truchcie. No i jak można zauważyć, stopniowo z tygodnia na tydzień zwiększamy objętość tych treningów, tych akcentów. Te treningi będą z tygodnia na tydzień już coraz trudniejsze. W niedzielę osiemdziesięciominutowe wybieganie. I dziewiąty tydzień. Zaczynamy kolejną zabawą biegową. Jeszcze dłuższa jest ta zabawa biegowa. W zeszłym tygodniu była ona trzydziestominutowa. Realizowaliśmy sześć odcinków czterominutowych. Tutaj znowu zwiększamy objętość. Zabawa biegowa będzie trzydziestopięciominutowa. Realizujemy siedem odcinków czterominutowych w tempie między pięć zero pięć a pięć dziesięć na kilometr na przerwie jednominutowej w tempie między pięć pięćdziesiąt a sześć dziesięć na kilometr. W czwartek wybieganie z rytmami, a w sobotę wprowadzamy nowy bodziec.
Zaczynamy pracę nad maksymalnym pułapem tlenowym. Trening zaczynamy od piętnastu minut wybiegania w tempie między pięć pięćdziesiąt a sześć dziesięć na kilometr, następnie rozgrzewka i potem przechodzimy do zadania głównego. Zaczynamy od dziesięciominutowego biegu ciągłego w tempie między pięć zero pięć a pięć dziesięć na kilometr. Po biegu ciągłym mamy przerwę pięciominutową w marszu lub w bardzo spokojnym truchcie i potem wykonujemy właśnie cztery odcinki dwuminutowe na intensywności V O dwa max, czyli w tempie mniej więcej między cztery piętnaście a cztery dwadzieścia pięć na kilometr na przerwie dwuminutowej w marszu lub w bardzo spokojnym truchcie. I po zadaniu głównym jeszcze dziesięć minut spokojnego truchtu. I w następnych tygodniach również w treningach będą się pojawiały elementy pracy właśnie nad V O dwa max, nad naszym maksymalnym pułapem tlenowym. W niedzielę długie wybieganie osiemdziesięciopięciominutowe w spokojnym tempie między pięć pięćdziesiąt a sześć dziesięć na kilometr. Dziesiąty tydzień. Zaczynamy od biegu ciągłego zmiennego. Realizujemy dwudziestoczterominutowy bieg ciągły. Zaczynamy od trzech minut w tempie między cztery czterdzieści a cztery czterdzieści pięć na kilometr. Potem trzy minuty w tempie między pięć zero pięć a pięć dziesięć, potem znowu trzy minuty w tempie między cztery czterdzieści a cztery czterdzieści pięć i cały czas tak na zmianę przez dwadzieścia cztery minuty. Oczywiście przed biegiem ciągłym piętnaście minut wybiegania oraz rozgrzewka, a po biegu ciągłym dziesięć minut spokojnego truchtu. W czwartek wybieganie z rytmami identyczne jak co tydzień i w sobotę kontynuujemy pracę nad V O dwa max. Zadaniem głównym jest zrealizowanie siedmiu odcinków dwuminutowych w tempie między cztery piętnaście a cztery dwadzieścia pięć na kilometr na przerwie dwuminutowej. W następnych tygodniach będziemy również te odcinki wydłużali do trzech, później do czterech minut i one wtedy będą zdecydowanie trudniejsze niż te odcinki dwuminutowe. Na razie to jest taki trening wprowadzający do tych mocniejszych, do tych najmocniejszych treningów i tych odcinków trzyminutowych, czterominutowych w tym okresie ogólnym. I w niedzielę dłuższe wybieganie dziewięćdziesięciominutowe w tempie między pięć pięćdziesiąt a sześć dziesięć na kilometr. Jedenasty tydzień. Zaczynamy kolejną zabawą biegową trzydziestominutową. Realizujemy dziesięć odcinków dwuminutowych w tempie między cztery czterdzieści a cztery czterdzieści pięć na kilometr na przerwie jednominutowej w tempie między pięć pięćdziesiąt a sześć dziesięć na kilometr. W czwartek wybieganie z rytmami i w sobotę mamy bardzo podobny trening do tego, który realizowaliśmy dwa tygodnie temu, z tym, że bieg ciągły, ten dziesięciominutowy, jest realizowany na trochę wyższej intensywności. Czyli w zadaniu głównym wykonujemy najpierw bieg ciągły w tempie między cztery czterdzieści a cztery czterdzieści pięć na kilometr, potem przerwa pięciominutowa i po przerwie, tak jak dwa tygodnie temu, cztery odcinki dwuminutowe w tempie między cztery piętnaście a cztery dwadzieścia pięć na kilometr na przerwie dwuminutowej. I w niedzielę kolejne dłuższe wybieganie, kolejne pięć minut dokładamy do tego treningu i realizujemy wybieganie trwające godzinę i trzydzieści pięć minut. Dwunasty tydzień we wtorek zaczynamy kolejnym akcentem. Oczywiście na początek piętnaście minut wybiegania oraz rozgrzewka I potem przechodzimy do zadania głównego, gdzie na początku wykonujemy cztery odcinki czterominutowe w tempie między cztery czterdzieści a cztery czterdzieści pięć na kilometr na przerwie dwuminutowej. I po tych czterech odcinkach czterominutowych przechodzimy do dziesięciominutowego takiego biegu ciągłego w tempie między pięć zero pięć a pięć dziesięć na kilometr. Po zadaniu głównym jeszcze dziesięć minut spokojnego wybiegania. W czwartek wybieganie z rytmami tak jak co tydzień i w sobotę kolejny trening nastawiony na poprawę V O dwa max i tak jak mówiłem, wydłużamy tutaj odcinki już do trzech minut. One już będą zdecydowanie bardziej wymagające niż te odcinki dwuminutowe. Realizujemy pięć takich odcinków w tempie między cztery piętnaście a cztery dwadzieścia pięć na kilometr na przerwie trzyminutowej. I w niedzielę dłuższe wybieganie trwające godzinę i czterdzieści minut. Trzynasty tydzień we wtorek zaczynamy kolejnym akcentem. Zadaniem głównym jest zrealizowanie trzech odcinków dziesięciominutowych w tempie między pięć zero pięć a pięć dziesięć na kilometr na przerwie trzyminutowej. W czwartek wybieganie z rytmami i w sobotę kolejny, mocniejszy akcent. Zadaniem głównym jest na początku wykonanie piętnastominutowego biegu ciągłego w tempie między pięć zero pięć a pięć dziesięć na kilometr, po biegu ciągłym przerwa pięciominutowa i potem mamy do wykonania jeszcze pięć odcinków dwuminutowych w tempie między cztery piętnaście a cztery dwadzieścia pięć na kilometr na przerwie dwuminutowej. I w niedzielę dłuższe wybieganie trwające godzinę i czterdzieści pięć minut. Kolejny czternasty tydzień zaczynamy biegiem ciągłym zmiennym. Podobny trening realizowaliśmy w dziesiątym tygodniu, natomiast tam mieliśmy dwudziestoczterominutowy bieg ciągły zmienny. Tutaj zwiększamy czas trwania do trzydziestu minut. Reszta elementów treningu zostaje bez zmian, czyli pierwsze trzy minuty biegu ciągłego zmiennego zaczynamy w tempie między cztery czterdzieści a cztery czterdzieści pięć, potem trzy minuty w tempie między pięć zero pięć a pięć dziesięć i tak cały czas na zmianę, z tym, że tym razem przez trzydzieści minut, a nie przez dwadzieścia cztery minuty, tak jak to miało miejsce cztery tygodnie temu. Oczywiście przed biegiem ciągłym zmiennym piętnaście minut wybiegania oraz rozgrzewka, a po biegu ciągłym dziesięć minut spokojnego truchtu. W czwartek wybieganie z rytmami i w sobotę kolejny trening V O dwa max, tym razem na odcinkach już czterominutowych. Realizujemy cztery takie odcinki na przerwie czterominutowej. I w niedzielę długie wybieganie trwające godzinę i pięćdziesiąt minut. Piętnasty tydzień zaczynamy we wtorek kolejnym akcentem. Te akcenty już są coraz mocniejsze, one już będą dosyć wymagające, szczególnie te sobotnie, natomiast te wtorkowe też stają się coraz, coraz trudniejsze. W tym przedostatnim tygodniu dla okresu ogólnego realizujemy we wtorek pięć odcinków pięciominutowych w tempie między cztery czterdzieści a cztery czterdzieści pięć na kilometr na przerwie dwuminutowej w marszu lub w bardzo spokojnym truchcie. W czwartek wybieganie z rytmami i w sobotę kolejny mocny trening, bardzo podobny do tego, który realizowaliśmy dwa tygodnie temu, Z tym, że bieg ciągły jest realizowany na trochę wyższej intensywności, czyli zadaniem głównym na początku jest wykonanie piętnastominutowego biegu ciągłego w tempie między cztery czterdzieści a cztery czterdzieści pięć na kilometr, potem przerwa pięciominutowa i po tej przerwie jeszcze pięć odcinków dwuminutowych na intensywności V O dwa max z przerwą dwuminutową. Oczywiście przed zadaniem głównym piętnaście minut wybiegania oraz rozgrzewka, a po zadaniu głównym dziesięć minut spokojnego truchtu. I w niedzielę dłuższe wybieganie trwające już godzinę pięćdziesiąt pięć minut, natomiast cały czas w spokojnym tempie między pięć pięćdziesiąt a sześć dziesięć na kilometr. W następnym okresie, czyli w okresie specjalistycznym, podczas tych długich wybiegań zaczniemy wprowadzać mocniejsze akcenty, trochę biegania na prędkościach startowych. I przechodzimy do ostatniego tygodnia dla okresu ogólnego. We wtorek zaczynamy troszkę mocniejszym akcentem. Zadaniem głównym jest zrealizowanie sześciu odcinków pięciominutowych na przerwie dwuminutowej. Pierwszy odcinek biegniemy w tempie między pięć zero a pięć dziesięć na kilometr, drugi w tempie między cztery czterdzieści a cztery czterdzieści pięć, potem znowu trzeci w tempie między pięć zero pięć a pięć dziesięć i cały czas tak na zmianę te sześć powtórzeń. W czwartek wybieganie z rytmami i w sobotę kolejny trening V O dwa max. Zadaniem głównym jest zrealizowanie sześciu odcinków trzyminutowych na tej intensywności V O dwa max w tempie mniej więcej po cztery dwadzieścia na kilometr na przerwie trzyminutowej. Łącznie to daje osiemnaście minut pracy na tej intensywności, także ten trening będzie naprawdę dosyć wymagający. I w niedzielę długie wybieganie trwające dwie godziny. A w tym odcinku to już by było na tyle. W następnych filmach z tej serii poznasz pozostałe tygodnie tego planu treningowego.